Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Jeszcze szerzej chyba jedź.
Radek! Guten Tag, zobacz jaki piesek! Borysek! A czemu to gorąco bez... O, jaki piękny! Red nos.
Rudy.
Prześliczny, rudy. Dzień dobry, guten Tag.
Guten Morgen.
Guten Tag.
Alles klar. Morgen Abend um den Essen Hände waschen nicht vergessen. Ja, ja. Volkswagen Passat 2 Zylinder, gut Maschine.
O Boże. <laughs> Dobra, dzień dobry, witajcie. Muszę, moi drodzy, wybrać się do Primaniego z tego względu, że zostało mi 2 dni na oddanie spodni, a kupiłam 3 pary spodni tak naprawdę i żadna nie pasuje, wszystkie za małe.
Oh no. Oh no.
Co jest bardzo dziwne,
Oh no, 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 no.
bo ze wszystkich innych, jak sprawdzałam, to wszystkie pasują, a te z Primarka nie pasują, także nie mam pojęcia, co się tu narobiło, ale coś się narobiło. A tutaj to Flowers for You.
Są dwie opcje.
Albo urosła mi dupa, albo urosła dupa.
Dwie. Albo
Dupa urosła.
Primark ma małe dupy.
Nie, właśnie nie, no nie, coś się... Chociaż sobie powiem Ci, że oglądałam, że właśnie niby się pozmieniały rozmiary, ale...
A gdzie jest Primark szyty?
Gdzie jest Primark szyty?
W Chinach pewnie. A Chinki są małe.
Baba, co nie jest szyte?
I Chinki mają małe dupy.
Co nie jest szyte w Chinach?
Chyba że Chinki trenują sumo, wtedy mają duże dupy.
Pupunie.
Nie widziałem jeszcze Chinki sumo. Są kobiety sumo?
Nie wiem, czy są, nie są, nie wiem, czy są Chinki? Sumo.
Japonki.
To Japońcy przecież robią sumo, czy nie?
Japońcy, Pepe.
To ja z Japonii obywatele.
Japończyki. Japończycy. Japońcy. <laughs> No, nieważne.
Tak, ale mamy ciemne czoła, nie jesteśmy tacy ciemni.
I stała się ciemność. No bo czekaj, otworzę dach, będzie stanie się jasność. Ale mi oświeciło.
Albo i nie.
Glaca w słońcu błyszczy jakby kombajn kosił.
O! Znam to, ale nie pamiętam, no ja już
Załóż czapkę skinie.
nie jesteś skinem.
Nie.
Także jedziemy oddać rzeczy, bo trzeba to zrobić. Nie chciałabym stracić pieniążków z Radka karty.
Bo swoje, co się stało z twoją, już która w tym roku, siódma?
Nie wiem, naprawdę nie wiem, gdzie jest. Nie wiem, ja po prostu nie wiem. Ja pamiętam, że byliśmy na zakupach i ja wróciłam i ją wyciągnęłam.
Nie wsadziłaś tu gdzieś w samochód?
No nie ma, no po prostu jej nie ma, Radek, no. Są maseczki zapasowe. No nie ma, no ja nie wiem, gdzie ona jest.
No nie ma tu, ja już grzebałem tutaj, nie ma.
Starą Radek znalazł u siebie w aucie moją.
Tą, co zgubiłaś wcześniej.
Tą, co zgubiłam.
Co tu się dzieje?
What on earth? Zobaczcie. Nie wiem, czy zobaczycie.
Normalnie nienormalne.
Olbrzymie korki. Także tak, jedziemy to oddać i tak naprawdę tyle. Czy dzisiaj robimy kuchnię?
Czy dzisiaj co robimy?
Kuchnię? Chociaż dwie szafki może wyładujemy?
No możemy. Taśmę trzeba kupić, tak? Pakową.
No to tylko będziemy przenosić do pokoju.
No wiem o tym. No to mówię, to zajmie to chwilkę, tak naprawdę.
No to po co ci taśma? Taśma ci niepotrzebna tak naprawdę. Jutro sprzęt przyjeżdża do nas. A, happy days.
Sofę trzeba wystawić.
No to wystawimy ją na razie na ogród, bo pada.
Dzisiaj. No tak, no już. Miała gościowa przyjechać po sofę i się nie odezwała i...
Bo oddajemy darmo tą czarną, co mamy. To znaczy tą dwójeczkę, tą trójkę na razie jeszcze.
Patrz, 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 patrz. Jest...
No.
My mamy czerwone światło tak naprawdę. Gości się po prostu wpierdzielił.
No, takie powiem ci, nie?
Co? Skrzyżowanie?
No nie, no jest skrzyżowanie, no ale tamten po prostu pojechał, chyba nie wiedział.
Nie, nie, no. No nie wiedział, bo myślał, że...
Miał zielone światło i pojechał.
Nie, miał zielone jak wjeżdżał na skrzyżowanie, ale że był korek, to już przestało być zielone. Gdzie on jedzie?
Nie mów, że za nami, nie, dzięki Bogu nie za nami. <clears throat> Także tak, moi drodzy, jutro przyjeżdża sprzęcior. Nie wiem za bardzo z jakimi godzinami, bo ja w tym tygodniu będę inaczej pracowała, od 8 do 17.
Dadzą znać 4 godziny przed, tak?
Znaczy dadzą okienko, także będziesz musiał wyjechać później, jeśli ja wrócę o 17, ale ponoć będę kończyła około 15, także powinno być ok.
A. No zobaczymy.
Bo dadzą okienko 4 godziny. Dzisiaj znowu mi napisali, czy dalej chcę jutro właśnie kuriera, czy chcę zmienić godzinę.
Nie, jutro jest ok.
Jutro jest ok.
A w czwartek, jutro poniedziałek, w czwartek wchodzą demolować kuchnię.
Skip.
No jutro zamówię, przecież dzisiaj jest niedziela, co mam, gdzie mam dzwonić?
No, trochę późno, bebe. Ty się miałeś zająć skipem.
Czemu? 4 dni jeszcze.
No, ale no ja nie wiem. Tak, no to zamawiasz na wtedy, a skąd wiesz, czy będzie?
Chyba jest 20 firm w Warsaw, które oferują skipy. To podejrzewam, że żaden problem. Myślisz, że co? Że zrobisz tak jak ja na filmie i nie zauważę, tak? Ja mam oczy dookoła głowy.
Aha.
No, bo wiem, jaka ty jesteś.
Jaka jestem, no?
No, taka właśnie.
No, jaka?
To za plecami mi tu dupę obrabiasz, widzę.
Ja ci tam czasami dupą robię, bebe. Jezus Maria. No, nie mam co robić, tylko mojemu mężowi zwłaszcza dupę obrabiać.
Mhm, nieładnie. To jest tak bardzo nieładnie. Jesteś niesubordynowalna normalnie.
Niesubordynowalna.
Tak.
A ogólnie? No teraz już, a nie, pada, myślałam, że już nie pada. Ale tak lało przed chwilą i ma teraz lać przez kolejnych, chyba do czwartku.
Miesięcy, tak.
Chyba do czwartku ma padać.
Do czwartku 30 grudnia.
Tak.
Wszystkim pani widzę mandaty wlepia. Ciekawe, czy Radio może, ale Radio chyba może, Radio chyba może, jak się nie mylę. Zobaczymy. Ale kurde, niedziela, dwa auta, tam już mandat. Idzie do trzeciego. Też będzie mandat. Kiszka. Co?
Jest zakaz parkowania od poniedziałku do piątku od chyba 8 do 17. Nie dotyczy Blue Badge, a w sobotę, w niedzielę cały czas jest zakaz parkowania.
A.
No, ale też nie dotyczy Blue Badge.
Haj! Jezus Maria!
Srakał?
Nie wiem, czy to tak mi nasrakał, czy to tak mocno pada.
Nasrakał ci, masz taką białą kubkę.
Nie. Nie nasrakał mi, nie nasrakał. Dobra, idziemy.
I się mówi, srak ci na ptaka.
A dzisiaj założyłam sobie te buciki, takie klapki. Powiem, a ty te.
A ja te.
Powiem wam, nie są one wygodne. Znaczy wygodne są, ale są takie...
Spady nie spadowywują?
Nie, nie spadowywują.
Co to masz takie czarne nogi?
Jakie czarne, opalone.
Nieumyte.
<laughs> Ale one są takie długie, widzicie? Po prostu takie długie, takie dziwne, bez kształtu, ale spoko są. Myślę, że do tej koszuli, co mam, ładnie wyglądają.
Tak.
Idziemy sobie tam chłopaki z psem, takim boryskowatym i Radek mówi, że piękny pies, chłopaki, piękny pies. A chłopak do niego, Anglik, a ty też jesteś z Walii? On mówi, z Walii. Mówi, nie, ja jestem Polakiem. A, okej, sound, sound. A tam był jeden Polak, czy co?
Nie, nie było Polaków. Mówi do mnie, dobry wieczór, a ja do niego siemaj.
Dobra.
Po walijsku.
<laughs> A no.
<laughs> Się zdziwił.
<laughs> Także tak, fajnie. Dobra, ale
Pewnie dalej nie wie, skąd jestem.
pewnie, no bo powiedziałeś po walijsku, to nie wiem, no.
Patrz, co zostało z covida tylko.
Zobaczcie. Pustki. No, zostało z covida to, znaczy COVID, no wiesz. Wiesz. Co tutaj ciekawego na wystawach u mężczyzn? Nie podoba mi się w ogóle to paskudne wszystko. Zobaczcie, jaka przepiękna sukienka, bardzo fajny materiał. Ogólnie chyba len? Tak jak len jest, no ale no niestety na mój biust to się nie sprawdzi. Także popatrzmy, co tu jeszcze ciekawego. Stroje kąpielowe, dziergane na szydełku. <laughs> Jakby ktoś miał ochotę. No nie wiem, czy ja... O, to mi się podoba. Patrzcie, jaka sukieneczka. Spoko to wygląda. Tylko długość taka będzie do połowy łydki chyba. Tak, ale chyba sobie wezmę, wiecie? I wypróbuję. Zaraz zobaczę, co to za materiał. Ale mieszanka chyba też jakaś lnu z wiskozą. Stroje kąpielowe a la J-Lo z wielkim wycięciem. No fajnie może to wyglądać. Z pewnością znowu nie na mój biust, ale dziewczyny, zobaczcie, fajne stroje. I 12 funtów, także spoko cena. Tutaj też widzę dużo takich, ale nic fajnego, nic specjalnego. Moim skromnym zdaniem. No, dużo strojów weszło. Bardzo dużo. No, ale nic ciekawego. No i jak zawsze ręczniki o tej porze. O, zobaczmy tutaj jednoczęściowe. Bo ja to raczej jednoczęściowa. O, ten fajny. Może tak fajnie podtrzymywać tutaj co trzeba. Ładnie wygląda.
Tu do opalonej skóry może super wyglądać, ale nie lubię takich prostych dekoltów. A tu ja, o, widzicie, już mam spodnie i wzięłam tą koszulkę. I tak się ta moja całość prezentuje. Zobaczcie, koszula, zwykłe spodnie, panterki. A, wiecie, co bym chciała kupić? Krótkie takie kolarki. Mówiłam wam i nie mogę nigdzie dostać. W H&M widziałam, ale nie byłam w H&M. Muszę chyba online będę musiała kupić. Czy jest tu coś fajnego jeszcze? Nie, nie widzę nic, powiem wam szczerze. Te kurteczki są bardzo fajne. Świetne one są na jesień, polecam wam też. Są naprawdę cieplutkie, są leciutkie. Można je złożyć w taki jakby plecaczek. Zobaczcie, co tam się dzieje. Po prostu Sodoma i Gomora. <laughs> A czemu taki odgłos jest dziwny? Na basen?
Nie, no coś metalowego lata. Spada.
Wow, szok.
To ja tu na deszczu stoję.
Wilki jakieś!
Wilki jakieś. Co to za film?
A co to za film, kto wie?
Ty, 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 ty.
Kupiłam sobie do pracy taki, zobaczcie, notatnik, bo teraz będę miała bardzo dużo wiadomości. Stay focused, stay focused, darling, także muszę, wiecie, być cały czas skupiona. I zobaczcie, jaki tutaj fajny przekaz jest.
Do you really want to hurt me?
<laughs> A ty co?
Do you really want to make me cry?
Od początku więź zakryć to. Dobra, paznokcie na jutro gotowe.
Ja się nie wstydzę swojego suta. Jestem very suitable for my sutek.
Bebe.
<laughs> A ty jesteś gotowa na jutro?
Tak, jestem gotowa. Oczywiście poszłam później spać. <laughs> Głowa mi teraz ała spada.
Nie uderz się w głowę. Bo kupiłaś takie łóżko z tym żebrem.
Przepraszam, ty kupiłeś łóżko, ale nigdy się nie uderzyłam.
I jest zajebiste.
No, nigdy się, jest świetne, naprawdę jest dobre. Możemy polecić. Powiem wam, że na początku skrzeczało, mówiliśmy, że skrzeczy, skrzeczy, ale je Radziu dokręcił tak porządnie.
I nie skrzeczało przez 2 tygodnie.
Nie, nie skrzeczy.
Nie, miesiąc.
Teraz no, nie.
Właśnie nie wiem, co jest. Mi się wydaje, że to...
Znowu coś zaczęło skrzeczeć.
Wiesz, że drewno pracuje, nie?
No wiem.
Pod temperaturą.
A wilgoć jest na dworze, także przepraszam, że takie rzeczy się dzieją.
A to nic, jak moja żona powiesiła tą półkę, co tu wisi.
Ej, właśnie, ja nie powiedziałam o tej półce. Nie, mówiłam chyba.
Jak tą półkę powiesiła kiedyś na rzepy. Ja mówię, Jola to nie utrzyma. Utrzyma, bo to ma 8 kilo, czy tam 12 kilo.
Ale jaka ładna.
Utrzyma. I tak rano tak śpię, tak o, tak o, tak o wyglądałem, tak. Nagle słyszę
Ja też, ja nie wiedziałam w ogóle, co się dzieje.
i otworzyłem tylko oko i zrobiłem tak.
I złapałeś.
I zrobiłem tak, odruchowo. A tu półka, jep.
No. Zabiłaby ciebie.
Zabiłaby. Ja wiem, co ty chciałaś zrobić.
Zabić ciebie?
Bo ja ubezpieczenie zrobiłem na życie. No.
Ubezpieczenie już masz dawno na życie, nie wtedy zrobiłeś. O no!
Co, podrapałaś?
Oh no!
Podrapałaś się?
Położyłam się już 2 godziny temu, malowałam, ale widzisz, włosy się odbiły.
Pokaż, zobaczmy, czy się ten paznokcie.
No nie, tak nie jest. Ale widzisz, włosy się odbiły, się położyłam.
Ale miętkie.
No zobaczcie, no nienawidzę tego właśnie.
No zobaczcie moje, jakie piękne.
Nie, twoich nie zobaczcie. Dobra, idziemy spać. Dzięki za dzisiaj, moi drodzy.
Która godzina, pyta rodzina, jak kraj jest wielki, wszerz i wzdłuż. Wszyscy gotowi? Można zaczynać? Zatem otwieram nasz program już. Tik, tak, tak, tik, tak, tik, tak.
Zamykam nasz program już.
Ja jestem pan Tik Tak.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.